O, normalnie ja żem był w Baracka Obamie, żem zwiedził całe kude Stany Zjednoczone, żem zwiedził normalnie. No teraz się muszę upić jakoś normalnie. Muszę pić, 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 pić. No kuźwa, zapomniałem, że mam tylko jedno. Dobra, więc ja muszę tutaj się zabezpieczyć łuk, kurde. Coś chłopie dziurę. Może tu cię z tym miecz, mi miecz. O, wiesz, tu, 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 o, znowu tu jest. Ja widzę go. Jest! Kuźwa. No jaki zes.
Nie!
Co się drze? No ma mało lat normalnie. Kurde. No. Ha, ha, ha. No tak to się robi. No, a więc, a więc przechodzimy do głównej informacji. Dobrze, a więc y, y, chcesz obejrzeć dalszy nasz odcinek? Co się wydarzy? Czy Tymbark pozna y, tego oto gościa? Daj więcej łapek. Dobijemy do pięćdziesięciu łapek, to może do dwudziestu, no nie przesadzajmy teraz. Jak dobijemy, do zobaczcie się, co się wydarzy dalej i specjal może będzie, jak będę miał dwudziestu widzów. Także zapraszam do łapkowania i subskrybowania. Pamiętaj, naciśnij ten, ten subskrybuj, czy tam subskrybę, czy coś tam, coś tam, te koło tego, tego, no, koło pod tytułem, znaczy nad tytułem mojego filmu. A więc na razie i do zobaczenia. Cześć, komentuj, subskrybuj, yy, wszystko rób, łapki dawaj w górę. Kurde ty tępy, kurde gnoju walony. Yy, ja cię dorwę, ja cię jeszcze dorwę. No to masz jakieś wampy? Masz? No? No. O, pochodnie. No a więc komentuj, subskrybuj, wszystko rób, a ja będę się z tego bardzo cieszył. Na razie i do zobaczenia. Cześć!